Przed nami bardzo dynamiczny tydzień. Jego pierwsza połowa może być troszeczkę bardziej nerwowa. Już w poniedziałek na niebie Słońce ustawi się w koniunkcji z Marsem w znaku Panny, co może sprawić, że ludzie będą bardziej konfliktowi i będzie nam trudno polubownie załatwić ważne sprawy. Nie jest to dzień na zaczynanie nowych spraw, ponieważ może być bardzo nieprzewidywalne to, co zrobimy w poniedziałek. Na niebie jednak sprzyja nam kwadratura Wenus z Jowiszem w poniedziałek. Księżyc jest w wadze, więc uda się jakoś pozytywnie zakończyć ten dzień. Natomiast na pewno, jeżeli warto uważać, to szczególnie w południe między 12 a 13, kiedy ta koniunkcja będzie zerowa i cały poranek może być dosyć nerwowy, więc bardziej ambitnie zabierzmy się do pracy i róbmy więcej rzeczy samemu, żeby uniknąć konfliktów. Po południu bardzo dobry czas na zakupy albo nadrabianie zaległości, bardzo dobra godzina dnia między 18 a 19 na spotkania towarzyskie, wysyłanie ważnych maili, szczególnie w sprawach uczuciowych, bo wtedy będzie na niebie kwadratura Wenus z Jowiszem. Wtorek już troszeczkę spokojniejszy, aczkolwiek z Marsem we wtorek spotka się na niebie Merkury, czyli to jest dzień, w którym będziemy dużo się komunikować z innymi, warto dzwonić, pisać, pytać, ale mieć na uwadze to, że ludzie też będą mniej wyrozumiali, mniej cierpliwi, nie będą mieli dla nas tyle czasu. Jeżeli macie jakieś ważne spotkania, to też wtorek nie jest dobrym na to czasem. Jeżeli musicie przeprowadzić jakieś ważne rozmowy czy sprawy, to unikajcie popołudniowych godzin, szczególnie między 12 a 18, kiedy najpierw Księżyc będzie w opozycji z Uranem, a potem Merkury o 17:39 zrobi koniunkcję z Marsem. Wieczór już bardziej odpoczynkowy, bardziej relaksacyjny. Księżyc ustawi się w sekstylu do tego Marsa, Merkurego i też Słońca, co może pomóc wyjaśnić jakieś nieporozumienia. Księżyc jest w znaku Skorpiona we wtorek, co też nie sprzyja zaczynaniu nowych spraw. Od środy już poprawa zdecydowana aury. Księżyc cały czas w znaku Skorpiona, będziemy bardziej skoncentrowani na sprawach finansowych i bardziej ostrożni w podejmowaniu ryzyka, ale jednak jest to dobry na niebie aspekt w środę koniunkcja Słońca z Merkurym w znaku Panny. Merkury jest bardzo silny tego dnia i też na niebie będzie to dobra koniunkcja, co sprzyja spotkaniom, wysyłaniu korespondencji i też załatwianiu jakichś trudnych spraw.
Bardzo dobre godziny dnia tak naprawdę są najlepsze, są poranne, ale też do 12 tak naprawdę jest najlepszy czas na załatwianie wszystkich ważnych spraw. Jedyny niekorzystny moment w ciągu dnia to jest między 12 a 13, kiedy Wenus ustawi się w opozycji z Neptunem. To jest taki aspekt, w którym możemy się pomylić albo ulec czyimś namowom czy czarowi i potem popełnić jakieś błędy, więc w środę bardziej sprawdzajmy wiarygodność informacji i osób, z którymi chcemy zrobić jakieś poważne biznesowe czy zawodowe sprawy. Czwartek, bardzo dobry dzień, końcówka tygodnia bardzo taka będzie też dynamiczna, ale nie nerwowa już. Księżyc w czwartek przejdzie do znaku Strzelca, będziemy bardziej optymistyczni, też uda się szybko wszystko załatwić. Na niebie bardzo dobry aspekt między 14 a 15. Merkury utworzy trygon z Saturnem, dlatego jest to dobry dzień, żeby zapisywać się na różne kursy, dowiadywać się w jakichś ważnych sprawach, porządkować informacje czy rzeczy, czy sprawy. To jest też bardzo dobry dzień na planowanie. Poza tym na niebie nie będzie żadnych aspektów, więc można powiedzieć, że co sobie zaplanujemy, może uda nam się w czwartek zrealizować. W piątek znowu bardzo dużo się może dziać, ponieważ na niebie też jest bardzo dużo aspektów. Księżyc cały czas jest jeszcze w znaku Strzelca, co dodaje nam energii i optymizmu, ale godziny poranne mogą być nerwowe, ponieważ już w nocy utworzy się kwadratura Księżyca z Marsem i ona jeszcze może w godzinach wczesnoporannych wpływać negatywnie na naszą dekoncentrację czy zdenerwowanie. Ale już między 9 a 10 bardzo dobry aspekt, koniunkcja Księżyca z Jowiszem, więc to jest dobry czas, żeby robić coś ważnego. I potem tak naprawdę aż do wieczora, aż do 18 jest pozytywna aura planet. Wieczorem bardzo ciekawy aspekt, w ogóle cały dzień jest bardzo korzystny pod tym względem. Tuż przed północą Słońce utworzy trygon z Saturnem. To jest bardzo, dlatego jest to piątek, jest to bardzo dobry dzień, ale też czwartek, żeby załatwiać sprawy urzędowe związane z jakimś wypełnianiem ważnych dokumentów, załatwianiem pozwoleń na różne jakieś na różnego rodzaju działalność, bo Słońce w trygonie z Saturnem w piątek no bardzo temu sprzyja, możemy bardzo szybko uzyskać to, co chcemy. Sobota i niedziela bardziej rozrywkowa, aczkolwiek bardziej w sobotę planujmy jakieś ważne wyjazdy, wydarzenia, duże spotkania, kiedy Księżyc jeszcze będzie w znaku Strzelca. Trygon Wenus z Plutonem w sobotę na pewno zapewni nam bardzo emocjonujące przeżycia i ciekawe spotkania. Natomiast już po południu Księżyc przejdzie do znaku Koziorożca i będziemy rezygnować z niektórych co bardziej kosztownych albo tłumnych wydarzeń. I niedziela też pod Księżycem w Koziorożcu nam upłynie, co oznacza, że będziemy bardziej pilnować różnych terminów, ustaleń rodzinnych. To jest dobry czas, żeby spotykać się z osobami, od których możemy się czegoś nauczyć, I na niebie w niedzielę ważny aspekt kwadratura Słońca z Jowiszem, to jest aspekt sprzyjający różnego rodzaju ważnym planom, ważnym działaniom, ale też trzeba uważać, bo możemy za dużo obiecać innym, za dużo wydać na zakupach w internecie i ogólnie też przesadzić z jakimiś różnymi działaniami. Ale niedziela ogólnie oprócz momentu między 15 a 16, kiedy Księżyc będzie w koniunkcji z Saturnem, jest sprzyjająca na różnego rodzaju spotkania i towarzyskie rozrywki. Życzę Wam udanego tygodnia i też zapraszam na nasz kanał na YouTubie, gdzie możecie też obejrzeć filmik, który przygotowała Miłka Krokulska z prognozą dla 12 znaków zodiaku na ten tydzień.
Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na niebie, subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy!